Siemano widzowie, w tym odcinku pokażę wam kolejnego X P Glitcha na tym kanale. Jest to ogólnie ostatni film na tym kanale w tym roku, także życzę wam szczęśliwego nowego roku. Chociaż nie wiem, czy to ma sens, bo każdy rok jest w sumie tak sam jak poprzedni, no chyba że co cztery lata, bo wtedy luty ma trochę więcej dni, o jeden. Także lecimy z X P Glitchem, z poziomu lobby wpisujemy sobie ten kodzik na mapę, klikamy graj, gra prywatna i lecimy. Jak już widzę, załadujemy się na tą mapę, to klikamy tutaj start. Wbijamy na pierwszą pl-, platformę tutaj, robimy jakąkolwiek emotkę. Cyk, teraz idziemy sobie tutaj. I na tej ścianie, jak widzicie, możemy dostać sobie expa. Całkiem dużo je-, leci tego expika. Ja oczywiście dostaję trochę mniej, ponieważ już wykorzystałem dzisiaj limit expa właśnie na Creative. Ale już dziękuję za oglądanie i my widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Jeszcze mam dla was jedną informację. Taką jak to, nad czym pracowałem właśnie przez te święta, przez to nie było też odcinków. Ogólnie też polecam sobie tutaj ustawić na scrolla, żeby po prostu szybciej ten exp leciał. Ale tutaj do rzeczy. Właśnie otworzyłem Discord dla widzów, nad którym pracowałem. Także drugi link w opisie, druga linijka w opisie w sumie. Macie link do Discorda. No i to w sumie tyle. Wbijajcie.